C trzysta dwadzieścia osiem. Jest trochę nieoryginalny, bo ma maskę od trzydziestki. Kabina też ma inno, bo wiadomo, oryginalnie była w dwadzieścia osiem okrągła maska, to kto tam się orientuje, to wie. No ale mniejsza o to, on dosyć się fajnie sprawuje. Już będzie rok, jak go kupiłem. trzydziestego czy dwudziestego dziewiątego stycznia będzie rok. Trochę mi już tam w lesie nim porobił, korzeni potargał. No, drzewa coś się przywiozło, także jest w użytku, nie stoi cały czas bezczynnie. Tak on się prezentuje właśnie tu. Tu jeszcze mam dwa inne traktory. To są Zetory dwadzieścia pięć. Ten jest z pięćdziesiątego roku. One są oczywiście do roboty. Tu jest bardzo dużo roboty z nimi. Ale coś w życiu trzeba robić. Taki hobby jest. I on fajnie coś zrobię. Przynajmniej jednego zrobię do siebie. Tak na... żeby jakoś to wyglądało. O, emblemat jest Zetora, widzicie? Tu jest korba dorobiono. Ja już go dwa razy na korbę odpoliłem. Tu jest rozebrany on. Yy, tłumik jest wyciągnięty. Spróbujemy trochę zakręcić. Wiecie, to jest bardzo ciężko. Czy się w ogóle dym pokorze? O, trochę dym poszł. Spróbujemy jeszcze raz. Ja nie liczę na to, że go teraz odpolim, ale nagrywaj tam ten dym. Czy pójdzie? O, trochę dym idzie, ale teraz się nie będziemy szarpać, tu bo jest zimno, a wiadomo, że na zimnym to trzeba więcej kombinacji porobić, żeby go odpolić. No, tak jest wiatrami, żeby nie padało tu. To jest pięćdziesiąt, coś między czterdziestym dziewiątym a pięćdziesiątym rokiem, to już jest bardzo stary Zetor. Jeszcze one kiedyś miały właśnie takie siedzenia jak w trzydziestkach dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, a później nastąpiły takie siedzenia yy, z tą skrzynką, co w tej skrzynce akumulator oryginalnie był, czy jeszcze coś tam później nastąpiły takie, bo to akurat też nie jest oryginalne, ale ta skrzynka jest oryginalna. To już w późniejszych latach było, bo ten jest już późniejszy rocznik, pięćdziesiąty pierwszy czy tam drugi, no może nawet do pięćdziesiątego piątego.
Tak. On ogólnie ten to jest y, dawca na, na części, bo tego chcę zrobić se tak fajnie, żeby wyglądał. Troszkę go tak odnowić. Dwa razy był odpalony, bardzo fajny mu głos, fajnie chodzi. dwudziestego dziewiątego października odpaliliśmy Zetora dwadzieścia pięć. On jeszcze mu prawdopodobnie oryginalne te opony z tyłu. Z fabryki jeszcze jak wyjechał z Czech. Nie, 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 nie ma to pewne, ale trzeba byłoby to dokładnie sprawdzić. No one mają super te, te Zetory w tych kołach tu, że one idzie dać szerzej, wężej i właśnie czy potem do ziemniaków wjechać, czy co, między rzędy, to jest bardzo super sprawa. No pomału se tak dubia, tu ten jeden yy, filtr powietrza mam rozebrany akurat z tamtego. No ale docelowo ten będzie robiony, a tamten będzie takim dawcą. Nie wiem, może w późniejszym czasie i na razie trzeba jedno zrobić, może i tego drugiego też kiedyś zrobię, choćby za rok, dwa lub tam kiedyś. No z tymi na pewno rok czasu zejdzie, aż się go zrobi, bo to wiadomo, robota jest. Do pracy się chodzi, to tam przy zwierzętach, tego, tamto. Też dużo innych rzeczy się robi, także korba tako dorobiono tu jest, bo oryginalnej już za bardzo nie idzie dostać. On jest płynem zaloty akurat, także tu wody nie było spuszczane, bo w tych dwóch już jest woda spuszczono. A spróbujemy dwadzieścia osiem odpolić na chwilę. Idź ten do odprężnika. Ale na razie nic nie rob, bo może i bez odprężnika damy rady. Obejrzymy, jak to będzie wyglądać.
Tak chodzi dwadzieścia osiem. Ja teraz akurat muszę nogą gaz trzymać, bo ten ręczny gaz mi tu troszkę e, śrubka po prostu muszę tam przykręcić, bo nakrętka mi wypadła i śrubka i teraz mi ten ręczny nie działa, ale to, to wiadomo, chwila i moment będzie zrobione. Nie chcę go też teraz na wielkich obrotach trzymać, bo wiadomo, <coughs> na zimnym. No i to w sumie w tym odcinku by było na tyle. Ja na chwilę se go tu przepola, bo dawno już nie chodził, już chyba przeszło miesiąc, bo akurat nic się nie robiło. Także w tym odcinku to na tyle. Pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się, do następnego. Piszcie komentarze, cześć.